Witam was serdecznie. Kochani, mam przywilej głosić wam Ewangelię. Mam przywilej mówić o wielkim, potężnym Bogu. O Bogu, który ma staranie o człowieka. O Bogu, który nie jest byle jaki i który nie jest byle kim. O Bogu, który jest istotą, która kocha cię w niewyobrażalny sposób. Ja wiem, że to jest ciężkie do pojęcia, kiedy jest się w problemach różnych życiowych, kiedy się słyszy, że Bóg cię kocha. Słuchajcie, ja, ja jestem dzisiaj pastorem Kościoła, ewangelistą, nauczycielem Bożego Słowa, szczęśliwym mężem, ojcem i człowiekiem, który jest zdrowy i który nie wiąże końca z końcem. Wiecie? Nikogo się nie boję, niczego się nie wstydzę. Dlaczego wam to mówię? Bo ja mam osiem lat szkoły podstawowej i prawie dziesięć lat więzienia za sobą i moje życie zostało zmienione przez wielkiego Boga. To nie Bozia. To nie pierdoły religijne. To nie cały system. To nie protestanci, katolicy czy jacyś inni. Jest potężny, żywy Bóg, który dzisiaj ma o ciebie staranie.
Amen.
Potężny, żywy Bóg. Chcę ci zaświadczyć o istnieniu wielkiego Boga, dla którego każdy fragment twojego życia jest bardzo ważny. On chce, żebyś wieczność spędził w niebie. On chce, żebyś nie żył w nędzy. On chce, żebyś był zdrowy. On chce naprawić twoje małżeństwo. On chce podnieść twoje życie. To jest taki Bóg.
Amen.
To jest Bóg, który bierze nikogo, kogoś, kto, kto został pognębiony przez cały świat. Przez, jest cały świat, może cię pognębić, może powiedzieć, że jesteś niczym, może powiedzieć, że nie ma żadnych szans dla ciebie. Wszyscy mogą cię skreślić, a wielki Bóg cię nie skreśla.
Amen.
Nie wiem, czego się dopuściłeś w życiu. Nie wiem, jakie grzechy popełniłeś. Wiecie, jak ja w swoim życiu tylko nikogo nie zgwałciłem i nie byłem pedofilem. Tak mi się jakoś udało, moja głowa nie była na tyle pokrzywiona. Mając siedemnaście lat zabiłem człowieka. Trafiłem do więzienia, swoje osiemnaste urodziny już spędzałem w więzieniu. Wiecie, ja wiem, co to znaczy alkoholizm. Ja wiem, co to znaczy życie bez ojca. Mój ojciec był zawsze pijany. Od kiedy pamiętam.
Facet miał taki styl, że wychodził z kubłem na śmieci i wracał za pół roku. Był w cugu. Wiesz, o czym ja mówię, że ojca masz teorię, że to jest teoria tylko, że jest ojciec w domu. Że wiesz, jak leżał wywalony jak szlaf na budowie, to go mijaliśmy e, z bratem, e, żeby przejść przez niego. Taki był ojciec. Nie to, że nie przynosił do domu, to jeszcze wynosił z domu. I mama kończyła jedną pracę, pracowała w biurze i musiała wychodzić, kończyła pracę w biurze, wychodziła do cieplarni gdzieś tam robić u ludzi, żebyśmy mieli co jeść, żebyśmy jakoś wyglądali jak ludzie przynajmniej. Bo była bieda. Ja wiem, co to jest bieda, ja wiem, co to znaczy być głodnym. Ja sobie zdaję z tego sprawę, jak człowiek nie ma ubrania, jak się z ciebie śmieją w szkole i jak mówią, że twój ojciec jest alkoholikiem, a ty tak samo skończysz jak ojciec. Wiecie, ja zabiłem człowieka, nie chciałem zabić tego człowieka. Nie miałem, nie, nie szedłem na imprezę, na, na osiemnaste urodziny mojego kolegi z, z, z myślą zabicia człowieka. Szedłem, żeby się pobawić, napić się i, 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 i fajnie się zabawić, jak normalny, zdrowy Polak. Wiecie, że normalny, zdrowy Polak? Tak, to są takie realia. My jesteśmy takimi ludźmi. Normalny, zdrowy Polak może nie mieć różnych rzeczy, ale na wódę ma. To jest przedziwna historia. I na papierosy. To jest bardzo dobrze, zaradni ludzie jesteśmy. Wspaniale. Natomiast ja chciałem żyć normalnie. Chciałem żyć. Co to znaczy? Wiecie co, wielu ludzi żyje, ale żyje w takim stanie, że jak na niego patrzysz, mówisz, nie, ty nie żyjesz. Ja chciałem żyć normalnie, chciałem być e, kimś w oczach innych ludzi. Wiesz, jak wielokrotnie wystarczy to, że ktoś cię przytuli, że ktoś cię pochwali za coś gdzieś w pracy, ty się dobrze czujesz. Że ktoś powie, kurczę, dobrze coś zrobiłeś, nie? I już się dobrze czujesz. My mamy potrzebę bycia zaakceptowanymi. Mamy potrzebę, że ktoś powiedział, jesteś w porządku. Mi nikt nie mówił, że jestem w porządku. Mi zawsze każdy mówił, że ty źle skończysz. Na osiemnastych urodzinach u mojego kolegi e, pokłóciłem się z jakąś dziewczyną. E, słyszę, ktoś puka do drzwi, ja sobie tam piłem w kuchni sam. Puka ktoś do drzwi i o, ja byłem najbliżej drzwi, więc otworzyłem te drzwi. I facet, wiecie, to był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, to jeszcze były mety, nie było, ja mieszkam w takiej małej podwarszawskiej miejscowości, tam nie było marketu żadnego, żeby kupić sobie wódę, wiecie, tylko na metach się kupywało. I on zapukał, myślał, że tam jest meta, wiesz, bo tam usłyszał balet, tańce, wiesz, impreza. Zapukał facet i ja mu otwieram, od słowa do słowa dochodzi do bójki, w konsekwencji bije się z facetem, facet ginie. Facet osie, osierocił kilkoro dzieci, zostawił żonę.
Wiecie, czasami, jak czasami ludziom opowiadam, że, że zabiłem człowieka, a teraz idę do nieba i nie mam wyrzutów sumienia, to, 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 to niektórzy po prostu podnosili się i wychodzili. Kiedyś Drzyzga do nas zadzwoniła z rozmów w toku i się pyta, czy przyjedziecie do nas powiedzieć o Jezusie. A my przyjedziemy. I pojechaliśmy tam do niej do Krakowa, do studio. Jak ja powiedziałem tym ludziom, że Jezus, Jezus, ja wypłakałem swoje wyrzuty sumienia, kiedy poznałem Jezusa i dzisiaj jestem wolny, tak? I nie mam żadnych wyrzutów sumienia. I jestem nowym człowiekiem, to oni się wszyscy zgorszyli. Ja wziąłem Słowo Boże i powiedziałem, ale tak mówi Boże Słowo. Mówię, prawda, proszę księdza, taki ksiądz tam siedział. On mówi tak. Więc mówię dzisiaj do was z perspektywy nowego człowieka, ale też człowieka, który przeżył te rzeczy i wziął je od podszewki, dotknął ich. Trafiam do więzienia, słuchajcie, mój ojciec się ogarnął, chlał tyle lat, ogarnął się, bo zobaczył, że coś spaprał w swoim życiu. Zaczął, założył firmę, że był złota rączka. Słuchajcie, założył firmę dekarską, zaczął nieźle zarabiać, wziął mi jednego z najlepszych adwokatów w Polsce <clears throat> i wyciągnęli mnie z matką z więzienia po dwóch latach i ośmiu miesiącach. Ja dostałem osiem lat za zabójstwo, z czego pięć lat z kawałkiem mi zawiesili. Odsiedziałem dwa lata, osiem miesięcy, takie było prawo, już go nie ma. W tej chwili już nie można po jednej trzeciej kary wyjść dzisiaj, wtedy można było. Ojciec dawał łapówki gdzie mógł, chciał zapłacić za spaprane życie. Ale wiesz co ci powiem? Nie można zapłacić za spaprane życie komuś. Nie można, kurczę, spaprać komuś życia, tak? A potem próbować za to zapłacić. To nie, to nie działa. Czasem mnie ktoś pytał, a jak ty, e, jak, jak, jak ty za te swoje grzechy e, odpokutowałeś? Jak ty zrobiłeś zwroty tym ludziom? Ja mówię, wiecie co? E, jak ktoś mnie tak pyta, ja mówię, wiecie, jak ktoś popełnił jeden, dwa, trzy grzechy, rozumiesz, o co chodzi, to ty możesz w swoim życiu odpokutować. Ja nie wiem, ilu ludzi okradłem, ilu skrzywdziłem, ilu nie żyje. Za jednego siedziałem, ale nie wiem, ilu faktycznie e, ludzi nie żyje. Nie wiem, wiecie, ja miałem fabrykę amfetaminy, nie wiem, ilu ludzi otrułem. Nie mam pojęcia. Nie wiem, do jakiego stopnia doprowadziłem innych ludzi, czy nie popełniali samobójstw. Trudno mi powiedzieć. Wiem jedno, że ja kiedy e, zrozumiałem, o co chodzi w nawróceniu, a o tym wam za chwilę powiem, zrobiłem jedną prostą rzecz. Przyjąłem ją. Przyjąłem, przyją, przyjąłem tą wieść o tym, że Jezus umarł za moje grzechy. I ja dzisiaj będę ciebie do tego prowadził. Ja chcę, żeby twoje serce dzisiaj pracowało w tą stronę. Mój ojciec się ogarnia i, oni, i oni, ja wychodzę po dwóch latach, ośmiu miesiącach z więzienia, a miesiąc przed moim wyjściem mój ojciec jedzie podpisać kolejny kontrakt budowlany i ginie w wypadku samochodowym. Wiesz, ja, ja już zacząłem go kochać, tego ojca. Ja nigdy nie miałem ojca. Zacząłem go kochać. Ja się cieszyłem, że wyjdę i będzie normalny ojciec w domu.
Ale wyszedłem i był pogrzeb. Wiesz, wyszedłem na pogrzeb, a po pogrzebie wyszedłem, wyszedłem potem po, po miesiącu na wolność. I jakby ktoś wtedy powiedział mi o Jezusie, to mu chyba nos złamał. Powiedział, jaki Jezus, jaki Bóg. Ja w ogóle uważałem, że Boga nie ma. Bo nie mo- ja uważałem, że nie może być takiego bagna na świecie i jakiś tam Bóg jest. Ale wszelkie dobro, które nawet było we mnie, to runęło, wiesz? Jak ja, ja postanowiłem mieć w swoim życiu em, dużo pieniędzy, bo ja doszedłem do wniosków prostych. Jak będę miał kasę, to nie będę się bał. Bo jak człowiek ma, rozumiesz, zobacz, jakie to proste. Masz pieniądze, rozumiesz, masz wywalone na wszystko. To taka jest prawda. Co by tu nie gadał, to tak po prostu jest. Ja chciałem mieć pieniądze. Ja wiedziałem, że jeżeli będę miał pieniądze, to zacznę mieć, e, w cudzysłowie przyjaciół, ale wtedy nie wiedziałem, ale tak chciałem. Chciałem dobrze wyglądać, chciałem normalnie funkcjonować, chciałem fajnie żyć. Nie tak żyć jak moja matka, nie tak żyć jak mój ojciec. Nie chciałem takiego życia. I wiesz co? Ja zalazłem za skórę policji lokalnej tak bardzo, że trafiłem po raz drugi do więzienia za napad z bronią w ręku na kantor wymiany walut. Ja nie zrobiłem tego napadu. Ale już jako recydywista w Polsce było nieważne, czy ty zrobiłeś napad, czy ty nie zrobiłeś napadu. Istotą sprawy było to, czy są dowody, czy nie ma dowodów. I na mnie były dowody. Dwie panie kasjerki w porozumieniu z policją powiedziały, tak, to on. Żeby załatwić sprawę. I dostaje się do więzienia. Na recydywę już. I postanowiłem zrobić wszystko, żeby wyjść z tego więzienia. Wiedziałem, że normalnie nie wyjdę. Wiecie, jaka jest determinacja, żeby być wolnym? Chcę wam dzisiaj powiedzieć o wolności. My jesteśmy powołani do wolności. Diabeł to jest zwykły frajer, który chce, żeby ludzie żyli w niewoli. Diabeł chce, żebyś szedł, poszedł do piekła, żebyś był biedny, żebyś był chory, żeby ci się rozwaliło małżeństwo, a potem jeszcze do ciebie przychodzi i mówi, pewnie cię Bóg doświadcza. Coś ci powiem, gdybyś zapomniał wszystko, co powiedziałem, to zapamiętaj to jedną rzecz, proszę cię. Bóg jest tylko dobry,
Amen.
a diabeł tylko zły.